Budynek, który właśnie znajduje... Budynek... Nie śmiej się. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Macie byka, tylko tu macie tył. Gdzieś tutaj są ogólnie wciąż te walki byków dosyć popularne. Jest to legalne, chociaż nie w każdej części Hiszpanii. Aczkolwiek no jest ten znak. A ja nie szanuję i nie popieram oczywiście. No ale cóż mogę powiedzieć, nie mój kraj, nie moja kultura. Jest już późno teoretycznie, ale rozbiłyśmy namiot na stacji. Trochę posiedziałyśmy sobie w kawiarni, ale za to patrzcie, jaki mamy piękny widok. Czy widzicie ten widok? My będziemy szły spać, bo jutro trzeba wstać, żeby do Grenady jechać. Yo, yo! Dzień dobry, właśnie się obudziłam. Taki jest widok. Kmincie ten widok. Dobra, może w dzień on nie jest taki śliczny, ale jest cudownie. Czy teraz mnie widać? Chyba teraz mnie widać. Moi drodzy, pozdrawiam was bardzo serdecznie z Granady. Dotarłyśmy tutaj właśnie dzisiaj i sprawdzimy, czy to miasto jest tak cudowne, jak oni mówią. Granada jest ona w sumie klejnotem Andaluzji i państwem tego miejsca hiszpańskiego północy. Ludzie mówią, że jeżeli nie widziałeś Granady, to nie widziałeś nic. Dlatego sprawdźmy, jak jest. Na razie jest.
Łóżko ja się przydałam na dzisiaj taki widok.
Przepraszam, ale zarobiście rozbawiły mnie te zabawki, nie? <laughs> Dobra reklama sklepu. To jest ostatni moment, kiedy podróżuję z kobietą, chciałam wam powiedzieć i zaznaczyć serdecznie.
Hej, nie odwracaj kota ogonem.
Nie śmiej się, nie śmiej się, nie śmiej się, kobieto. <laughs> No tak. Nigdy już nie biorę baby w podróż, bo wywołała wilka z lasu, nie? Co się śmiejesz? I sobie obie chodzimy, no wiecie, jeszcze, no z okresem, nie? No z okresem, no co, no bądźmy ludźmi, tak? To jest rzecz normalna, jesteśmy kobietami. A ponoć to jest tak, no kobiety się bardzo polubią, to co? A, to chcą mieć dzieci w tym samym momencie. Dlatego odpalamy Tindera. Gdzie to mamy iść?
Nie wiem.
No idźmy prosto, najwyżej skręcimy.
Nie, nie wierzę.
A co, kiedyś się zgubiłaś ze mną? <laughs> O.
Nie, po prostu lubimy chodzić kilka razy tą samą drogą tam i z powrotem.
No i to jest różnica. Idziemy przed siebie, nie? <laughs> Właśnie znajduje się pod drzewem limonek. Piękny.
Z którego spadają pomarańcze.
Nie, pomarańczy, Jezu, jak to pachnie. Pomarańcze spadają, moja droga, z tamtego drzewa, bo tam mamy drzewo pomarańczy.
Chodź tam.
Idziemy zbierać sobie jedzenie. Także tu jest drzewo limonek. Jesteśmy w pięknym mieście, które po prostu żywi nas jak trzeba. A właśnie tak wygląda drzewo pomarańczy. Tylko że tamta pomarańcza jest trochę spleśniała, ale to nie zmienia faktu, że tutaj jest tego więcej. Już ci zerwałam. Dobra, lecimy dalej, zaraz znajdziemy więcej. Zrobiłam za późny unboxing, ale usłyszałam tylko od Karo takie o, o, więc co o nich powiesz?
Yummy.
Tak?
Tak, tak.
Tak, tak, zaraz spróbuję. Na wizji.
Ja nie wiem, czy to jest jadalne.
Jak nie jadalny? Środek bardzo jadalny. Środek bardzo jadalny. Budynek znajdujący się za mną jest to arena walki byków, bo oczywiście jesteśmy w Hiszpanii, więc co jest bardzo popularne? Corrida, czyli bieganie za bykiem i albo wygra byk, albo się go po prostu zabije. I no niestety tak się dzieje, jak się dzieje. To jest historia. Prawdopodobnie jest on sprowadzony przez Arabów na Półwysep Iberyjski, aczkolwiek historia też mówi o Kartagińczykach oraz Rzymianach, którzy prawdopodobnie to tutaj przywieźli. Jeżeli chodzi o samą korridę, staje się to powoli bardzo nielegalne w Hiszpanii i w wielu miejscach już jest po prostu tutaj zakazane i nie można uczestniczyć tego, po prostu to nie funkcjonuje. Ja jestem jak najbardziej za, bo rozumiem, że kiedyś działo się inaczej, ale zawsze czasy idą do przodu. W korridzie oczywiście to była główna taka zabawa arystokratów oraz królów. Oni brali w tym właśnie udział. Ja nie jestem tego fanką, nie, no ale no cóż, taka historia i jesteśmy w takim właśnie oto miejscu. W Grenadzie. Nadzie, Nadzie, gdzie, Grenadzie, Nadzie, Nadzie, gdzie, Grenadzie, Grenadzie. Dobry żart wykminiłam, nie? Grenadzie, gdzie, Grenadzie.
Nastał wieczór w Grenadzie, a co oznacza wieczór w Grenadzie? Idziemy zobaczyć, jak żyją w nocy w Grenadzie. Pokaż się, jak pięknie wyglądasz.
Tak pięknie.
Jestem po prostu zauroczona Karoliny urodą.
A ja tobą. My się w sobie zakochałyśmy.
O, jak... Dokładnie. <laughs>
Właśnie mówiłam, że poznałyśmy się po to, żeby się wzajemnie dowartościować.
No, chyba tak, naprawdę.
<laughs>
Boże, normalnie ja się nie mogę napatrzeć na jej cudowną urodę.
O, przestań.
O, dobra.
Ej, nikt nie chce oglądać takich słodkich glutów.
Tak, żygajmy tęczą. Idziemy pić browara.
Idziemy zobaczyć jakieś fajne, lokalne miejsce.
<laughs> Masz minę. <laughs>
Jaką?
Jaki, czekaj, męczennik biedny. Jezu, jak ty to w ogóle trzymasz?
Now she's recording.
Słuchajcie, kwestia, którą możecie znaleźć w Grenadzie, co jest bardzo popularne tutaj, to jeżeli zamawiacie browarka, to dostajecie do browarka jedzenie za darmo. I to mniej więcej wygląda tak. Tutaj macie browarka jednego, którego zamawialiście, a tu jest jedzenie dla jednej osoby. Tak samo tutaj zamówiliśmy browarka i proszę, dostaliśmy takie oto cudeńka. Więc osobiście jestem bardzo zaskoczona, bo jednak jak się kupuje tapasy, no to jednak osobno, prawda? A tutaj co?
Myślałyśmy, że to są jaja, że
Chcecie się narąbać, a jeszcze się najecie za darmo.
Vamos dentro?
Że jesteśmy w Grenadzie, to poznaliśmy tutaj ludzi i właśnie sobie siedzimy w miejscu, które nie jest w ogóle typowo turystyczne i turyści tutaj nie przychodzą. Także to wygląda mniej więcej tak.
Aquí estemos.
Więc tak tutaj wygląda. I restauracja, o której zamykają o pierwszej w nocy. O pierwszej w nocy, ale potem ludzie się idą i chowają gdzieś na kątach i rogach różnych miejsc.
Parece un partido de fútbol, ¿eh?
Także powiem wam, mi się podoba już to miasto, a to dopiero, no, <laughs> ja tu będę mieszkać.
Zostajemy tu. Ty będziesz, ej, nie, jesteśmy perfekt kompankami. Ty będziesz piła, a ja będę podawała jedzenie.
¿Alguien ha pedido algo? No.
O!
¿Cuántas?
Może tak być. Najśmieszniejsze, że nie wiem, co zrobiłam, bo zamiast włączyć wcześniej kamerę, to ją wyłączyłam. Chodzi o to, że w tym pubie, który wam pokażę, pan robi tak, własne piwo, własne wino, własną tabakę i jedzenie, które podaje do piwa, jest własnoręcznie zrobione, wykonane domowo i właśnie omlet, który je Karolina, kurde, smakuje jak pierogi ruskie! Jestem zachwycona, no zachwycona jestem, farsz normalnie, wow, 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 wow! Dzień dobry, moc, energia, endorfina. Zaczynamy kolejny piękny dzień. A gdzie?
W Grenadzie. Także lecimy zaraz. Obudziłam się oczywiście znowu, bo oczywiście musi wjechać poranna. Dzień dobry. Au. <laughs> Dzisiaj nie jest nasz dzień z Karo, bo obie lekko cierpimy, ale liczymy, że nam się humor poprawi i sobie pozwoliliśmy na coś dużego. Pysznego. Patrzcie, jakie kanapeczki. Mamy co? Flagę, guacamole, tomato i taka kawka. Moja już brzydko wygląda, ale to dlatego, że ja wszystko mieszam. Ja jestem ogólnie taka bałaganiara. Znajduję się właśnie w dzielnicy Alhambra i jest to dzielnica dosyć arabska, ze względu na to, że Półwysep Iberyjski, ogólnie północna część Hiszpanii była kiedyś pod panowaniem arabskim i jest to miejsce, gdzie dzieje się ponoć najbardziej taki klimat flamenco, dlatego dotarliśmy na koncert flamenco i bardzo się zaskoczyliśmy, że on jest. Dlatego poczujemy ten hiszpański klimat. Moc flamenco! Ile raz tego? Ogólnie to jest ten, no ten park, nie? Tu macie, możecie sobie przeczytać. O! I on wygląda tak! Znaczy, na żywo nie wygląda tak, bo on ma drzewa, a nie kurde papier na sobie i obrazki, ale jest ponoć piękny. Tylko mnie zafascynowała ta jaskinia. No to się przeszłam. Knock, knock, knock. Heaven's Door. Był taki film i to był film ten Labirynt Fauna, labirynt coś tam. I mieli taki magiczny No, totalnie.
Wejście.
Żeby wejść do dzielnicy Alhambra, trzeba przejść przez piękny park i jesteśmy w tym jakże klimatycznym arabskim miejscu, w którym można pójść na punkt widokowy, zobaczyć całe miasto. Wygląda ono zupełnie inaczej niż reszta miasta, bo jednak każda dzielnica jest jakby troszkę inna i ma troszkę inną historię. Ogólnie jak zastanawiacie się, skąd jest taki piękny widok, to znikąd inąd jak z toalety. Nie ma lepszego widoku niż sracz. A więc jesteśmy w Alhambra. Alhambra to jeden z najwspanialszych zabytków, jeżeli chodzi o okres panowania Arabów na Półwyspie Iberyjskim. Jednak trzeba pamiętać, że Alhambra to nie jest nazwa określająca konkretnie to miasto, ale całe budynki i kompleks ten zawiera wiele pałacy, miejsc i jesteśmy właśnie w jednym z nich.
Także Alhambra jest znana z budynków za czasów panowania rodów Nasrydów. Ona nigdy nie została podbita, więc panowali tutaj cały czas Arabowie, dopóki Grenad nie przyjęli chrześcijanie. Budynek znajdujący się za mną jest to Pałac Karola V. Ważnym położeniem Alhambra było to, że powstało ono na wzgórzu zwanym La Sabika i pierwsze jakby budowle powstały po prostu na jego kamieniu. Chyba tam nie ma przejścia, ale to nie jest problem. Ty, no faktycznie. Przecież jechali gostki na rowerze. A nie, to musi być wyjście. Jest dróżka ładna. Jak ktoś widział mój filmik z winobrania, <laughs> to kminie, o co chodzi. Paco! Co wam mogę powiedzieć o tym mieście? No to tak. Góry są. Budynki są. Z górki się idzie i pod górkę też się idzie. Klapki są. Ludzie są. Szklarska Poręba. Naprawdę, to wygląda jak Szklarska Poręba, tylko że jak gdzie idzie i w innym stylu, ale no jak w Polsce. Jak w Polsce. Nic mniej, nic więcej.
Oczywiście.
Dobra, o.
Jak w Ciechocinku.
Ciechocinku? A, no, Karo powiedziała w ogóle, a nie śmiej się, to nie jest śmieszne. Karo powiedziała, że ten park, którym się idzie na wzgórze, wygląda jak w Sanoku. A jaki ładny widok na Alhambrę. Idę się dowiedzieć, o co chodzi, bo pan prowadzi wycieczkę. <laughs> Idziemy się dołączyć? A nie, bo oni pod górkę idą. To jednak nie, ale szanuję. Też mam maskę, jakby co, nie? Przeszłam się tędy tylko po to, żeby wam powiedzieć, że strasznie smuci mnie ten widok. Środek miasta. Teraz tu stanę, bo kurde, koleś napierdziela. I to konkretnie. Trafiłam na taki pomnik, a ze względu, że wiadomo, że jednak Grenada jest taką, jakby nie było stolicą małą flamenco, Mario Maya. I on był bardzo popularnym tancerzem, choreografem w tym kraju. Także w Grenadzie, jeżeli wchodzicie w arabskie dzielnice tutaj, to jednak usłyszałam, że najlepsze zwiedzanie tych uliczek jest wtedy, kiedy się po prostu zgubicie. Okej, właśnie znajduję się w jednej z najsławniejszych uliczek. Jak widzimy, klimat jest typowo arabski. Jest mnóstwo restauracji, możecie kupić sobie pamiątki. No powiem wam tak, jeżeli chodzi o Grenadę, to są dwa zupełnie różne światy. Jeżeli chodzi o centrum, to a przejście tutaj, to jest tak, jakbyście opuścili po prostu kraj. Zupełnie inna energia, zupełnie inna atmosfera. I no ja lubię, aczkolwiek przyszłam się teraz, żeby zobaczyć to rzekomo kultowe miejsce. Ale no nie będę nic kupować, bo nie jestem od pamiątek. A już chcieli sprzedawać rozmaryn do ręki, nie? Ludzie robią co mogą, żeby tylko troszkę mieć pieniążków.
No bo nastał kryzys. No i można tak, w Hiszpanii możecie zauważyć mnóstwo ludzi, którzy po prostu chodzą sobie po mieście, obładowani w różne rzeczy, albo w siatkach mają napoje, nie napoje, albo jakieś tam bransoletki, no co sobie wyobrażacie, tam macie. No i po prostu podchodzą i sprzedają, nie? Nawet rozmaryn, nie? Po prostu. Przedstawiam wam oliwki. Czemu nagrywam oliwki w tak dziwnym miejscu? Otóż kwestia jest tego, że w okolicach od Grenady do Malagi rozciąga się największe pole drzew, na którym rosną oliwki. Walencja, ryż, Grenada, Malaga, oliwki. Pamiętajcie. Idź kobieto, bo mi się zacięła ręka tutaj. Okej, dotarłyśmy. Poznałyśmy wspaniałych ludzi tutaj i Carlos nas ugościł w swoim mieszkaniu, dlatego w podzięce robimy zapiekanki.
Siema, siema! I really miss zapiekanki. I love it. And they're preparing for me. I love these girls.
Także to był właśnie Carlos i my jesteśmy tutaj i będziemy robić trzy ważne składniki. Cebula, czosnek i co jeszcze? Pieczarki. Nie zapominajmy o pieczarkach. Ser też jest bardzo ważny. Mamy patelnię, mamy masło. Da się to zrobić i tak trzeba robić. Pamiętaj, że jak jesteście, to nie tylko jedzcie tradycyjne ich danie, ale również pokazujcie nasze. Okej, więc zapiekanki już są zrobione, a teraz będziemy je próbować. Bo ogólnie Carlos już był w Polsce i on bardzo lubi nasze zapiekanki, wręcz je kocha i tęsknił za nimi, dlatego przyrządziliśmy. Okej, kwestia jedna w Hiszpanii. Po pierwsze, nie piją kawy, znaczy piją kawę, ale bezpośrednio albo po jedzeniu, albo przed jedzeniem, później niekoniecznie, więc ogólnie się bardzo dziwią, jak my pijemy kawę cały czas. Woda do kawy jest zazwyczaj zagrzewana w mikrofali, ale my sobie zagrzaliśmy w garnku. I don't know what it's called, but smells so nice.
Good luck. Si quieres ábrelo con la cuchara.
Ya está, así, así.
Na rynku w Granadzie możecie znaleźć kafelki, które niegdyś przynależały do kościoła. Kafelki te należały lata temu do kościoła. I było tak, że jeżeli ktoś popełnił jakąś zbrodnię, bez względu na to, tak w ogóle jest tu bardzo dużo dredziarzy. Jeżeli ktoś popełnił jakąkolwiek kiedyś zbrodnię i dotknął tych kafelek, to ani policja, ani sąd nie mogli nic z tym zrobić i tak jakby ta osoba została uniewinniona przez to. Bo ze względu na to, że przynależały do kościoła, to Bóg im wybaczył każdej zbrodni. A tak w ogóle w Granadzie pije się kranówę, bo jest to ponoć najzdrowsza woda w całej Hiszpanii. W sensie kranowa jest najlepsza.
I w taki oto sposób właśnie mówię żegnaj Grenado na jakiś czas, bo tutaj na 100% jeszcze wrócę. Jestem naprawdę zakochana w tym mieście, jest magiczne i będę tutaj wracać, wydaje mi się, że częściej niż mi się wydaje. Zgadzam się z przysłowiem, jeżeli nie widziałeś Grenady, to nic nie widziałeś. Od Grenady aż do Malagi ciągną się sady oliwkowe, które właśnie możecie tutaj zobaczyć. Także pamiętajcie, Walencja ma swoje ryże, a Grenada ma swoje oliwki. Ja tymczasem lecę dalej. Witajcie, to jestem ja i mój ziomeczek. Jak tam, morda? Masz, pogramy razem. Dobra, wjeżdża pomnikowa, nie? Pyk, pyk, pyk. Yo! I zapraszam was do dalszej drogi, bo lecę dalej!